Witajcie w kolejnym odcinku Korona Gór Polski. Dzisiaj zabieram Was na Kłodzką Górę, gdzie będę ruszał z Przełęczy Kłodzkiej. Szlak ma trzy kilometry, jest króciutki, szybki do przejścia. Ja obecnie wyruszam spod Biskupiej Kopy. No i jedziemy tu na następny. Także zapraszam Was do oglądania. No i tutaj jak widzicie, <clears throat> czekajcie, tam jest szczyt, o właśnie ten co się wyłonił i tam u góry jest wieżyczka i tam właśnie przed chwilką byłem, dosłownie trzydzieści minut temu.
One hour later.
No i dobra, mamy czas piętnasta trzydzieści. Ja wyruszam z Przełęczy Kłodzkiej szlakiem niebieskim. Idziemy na Górę Kłodzką. Nie wiem ile czasu jest, powiedzmy orientacyjnie. Wyjście w górę, <clears throat> na, na mapach pokazuje tam godzina, kurde, żeby was nie skłamać, trzy godzinki tam i z powrotem, więc zobaczymy ile mi zajmie. Wcześniej mi zajął półtorej godziny tam i z powrotem, a planowane, planowo było godzina czterdzieści pięć tylko w górę, więc liczę na to, że tutaj też szybko i łatwo pójdzie. Ponoć jest bardzo łatwa trasa, w sensie takim, że nie ma jakichś e, trudnych podejść. Także lecimy, a wy łapcie widoczki do samego szczytu.
Five minutes later.
No i tutaj mamy to pierwsze podejście, ponoć jedno jedyne na samym początku, później już lajtowo. Kolory są piękne, w sensie takim wszystko jest zielone, więc sami widzicie jak to bajecznie wygląda na wiosnę. No, ale jako samo podejście też jest strome, strome, strome. Coś ponoć około stu metrów takiego haratania. Podejście zrobione, niecałe osiem minut i teraz już jest yy, płasko, równo. Jest akurat takie zejście. Cały czas takie widoki tutaj są, czyli powiedzmy de facto nie ma, że idzie się tylko tym lasem. Ogólnie ten szczyt ma chyba siedemset, czekajcie, siedemset sześćdziesiąt dwa metry, w zależności na której stronie podają. Jak robiono listę Korony Gór Polski, to wtedy w tym momencie ten szczyt był najwyższym szczytem w Górach Bardzkich. Na chwilę obecną Leżący obok szczyt. Nie pamiętam, jak ta góra się nazywała, ale po prostu niedawno robili pomiary i się okazało, że jakaś góra, która leży niedaleko Góry Kłodzkiej, jest kilka metrów wyższa, ale po prostu lista Korony Gór Polski została niezmieniona, więc ja kieruję się po prostu na Górę Kłodzką. Ja znów wyszedłem na jakieś wzniesienie, a teraz będę schodził znowu w dół. Ten szlak ciekawy, raz pod górkę, raz z górki. Jakby nie mogło być cały czas płasko, powiedzmy, nie? No ale trudno, najwidoczniej taki jego urok miał być. Powiem wam, szkoda, że nie możecie poczuć tego klimatu tutaj. Wszedłem teraz właśnie w te iglaki. Aj, i ten zapach. Bajka, naprawdę bajka. I tam właśnie to, co widzicie przede mną, to tam jest właśnie wieża widokowa i tam dokładnie zmierzam, także e, kilka minutek będę, hej, e, kilka minutek i będę już na miejscu. Znowu, znowu jest bardzo dobre tempo, a myślę, że jeszcze z pięć minutek mi zajmie, czyli trzydzieści pięć minut z Przełęczy Kłodzkiej na Górę Kłodzką. Także wydaje mi się, że znowu bardzo dobry czas. Zejście w takim razie mi pewnie zajmie, znaczy tutaj nie będę miał co za dużo nadrabiać, z racji tego, że szlaki są po prostu płaskie, tam jakieś podejścia, zejścia, mniej więcej wygląda tak samo, ale myślę, że tam dwadzieścia pięć minutek, trzydzieści spokojnie mi zajmie powrót, więc jest szansa na jeszcze jeden szczyt dzisiaj, który oczywiście też będzie w, w następnym odcinku, a ja już jestem przy trzy granice, siedemset trzydzieści metrów. I jedno z ostatnich już podejść. Tutaj niebieski szlak, tam jest wieża widokowa. O, i ostatnie drogowskazy. Już zobaczymy, co tutaj mamy. Przełęcz Laszczowa, Przełęcz Kłodzka. Na dół czterdzieści pięć minut. <clears throat> Kłodzka Góra piętnaście minut. No i jest też i ona, wieża widokowa, Góra Kłodzka. Podbijamy książeczkę, wchodzimy na górę, pokazujemy widoki i spadamy na dół. Także jest dobrze. Mamy tutaj Kłodzką Górę, siedemset pięćdziesiąt siedem metrów na, na tym drogowskazie. Tutaj jest y, Korona Gór Polski, Kłodzka Góra. Y, tutaj mamy piecząteczkę, którą będę musiał przybić. Tak, jest tutaj. I następnie wchodzę, wchodzę na wieżę tam do góry i pokazuję wam widok i później lecę na dół. Tutaj jeszcze uwiecznienie przybicia pieczątki. No i teraz przybijamy.
Jest, jest, dobra. Tak wygląda w dół. Kto nie chce, to niech nie patrzy. Patrzcie. Ja jeszcze muszę iść tam całkiem do góry. I doszedłem na górę. Fuh. Teraz zobaczymy, co tutaj mamy. Jakie widoki. Stąd mamy panoramę na, na takie szczyty. Idziemy do następnego. Mamy Lubów, Mrokocin. Dzięki.
Tomek? Tomek?
I stąd widok mamy taki. Dobra, następny Śnieżnik, to tam będę jutro albo jeszcze dzisiaj tam podjadę. Czarna Góra, Mały Śnieżnik. To wygląda tak. Czyli tam, tam się kieruję jutro. I ostatnie. Resztę wam pokażę później, jak będzie wolne. I widok mamy taki.
Albo to chmura, albo nie. Na oko to tak no. Aha, dobrze. Dobrze.
Dobra, także chwilka odpoczynku i lecę dalej.
Mhm.
Jest śnieg, widać, tak, tak.
Powiem wam, że mega głupie uczucie, jak ludzie na przykład schodzą, e, do tego jeszcze wieje wiatr i całą tą wieżą buja. Nie wiem, czy mi się to uda pokazać. Cała ta wieża tutaj u góry chodzi, także jeżeli ktoś ma jakiś lęk wysokości czy coś, oj, tutaj flaga Polski przepięknie <clears throat> sobie powiewa, ale jeżeli ktoś ma jakiś lęk wysokości czy coś, no to no troszkę słabo. Łapcie jeszcze tam widok i lecę na dół. Dobra, i czas schodzić na dół. Nie wiem, czy tutaj będziecie widzieć? Nie, nie widać. Ja zaczynam schodzić. Powiem wam, że może się w głowie zakręcić. Ale dobra, czas mamy, już wam mówię, dwadzieścia pięć po czwartej, więc, yy, więc po prostu yy, szybki powrót. Myślę, że na czwartą, yy, na piątą się wyrobię. Oczywiście, jeżeli będę szedł na kolejny szczyt dzisiaj, to będzie on w następnym odcinku, więc pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę, żeby nie przegapić. I co? I widzimy się za kilka chwil. No i jeszcze schodząc, tutaj właśnie jest widok, tam jest y, widok na śnieżnik, na którym będę jutro. Nie wiem, czy tam jest, <clears throat> można jakoś podjechać, czy nie. E, wszystko trasę sobie będę dzisiaj ustalał, bo już chyba nie zdążę na, e, na żadną górę. Chyba nie zdążę na żadną górę z racji tego, że no jest jeszcze kawałek, muszę tam dojechać. Jeszcze muszę kilka rzeczy ogarnąć, więc chyba sobie odpuszczę, ale jutro bym zrobił trzy szczyty. Tak, trzy szczyty, dwa takie obok siebie po dziewięćset metrów, drugi tysiąc dwieście, no i śnieżnik ma tysiąc czterysta. I z tego, co się orientuję, ten śnieżnik <clears throat> to jest jeden chyba z tych szczytów tutaj, gdzie jest taki bardziej skalisty, ale myślę, że nie będzie ten, że nie będzie problemu, więc, więc dam radę. Wszystko sobie obczaję dzisiaj, zobaczę ile kilometrów. Dobra, ja kończę, bo schodzę teraz tym stromym, stromym zejściem, także więc yy, muszę trochę uważać.
No i moi drodzy, w dzisiejszym odcinku to wszystko. Ja już właśnie wróciłem, jestem przy parkingu, samochód już widać. No i co? Zbieram się, planuję kolejny, kolejną trasę, kolejny szczyt. Także jeszcze raz się powtórzę, jeżeli możecie, to zostawiacie subskryp-, klikajcie subskrypcję z dzwoneczkiem, zostawiacie łapkę w górę, a będę dla Was tworzył coraz lepsze materiały. Mm, to tak po prostu w ra-, w ramach zachęty, że tak powiem. <laughs> No, nie przedłużając, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia. Nara.